Szanowny panie prezydencie Rzeczypospolitej, Bronisławie Mario Komorowski. To pana polityczny koniec. Wstyd, hańba, żenada. Prezydenci II Rzeczypospolitej Gabriel Narutowicz, Stanisław Wojciechowski, Ignacy Mościcki przewracają się w grobie, widząc, jak pan nie dba o interesy Polski. Byli prezydenci na uchodźstwie Władysław Raczkiewicz, August Zalewski, Stanisław Ostrowski, Edward Raczyński, Sabat Kazimierz chyba, Ryszard Kaczorowski. Patrzą i śmieją się z szoguna, który popełnia samobójstwo polityczne. Obiecuje pan, jak Bolesław Bierut, prezydent Krajowej Rady Narodowej, prezydent RP, generał Wojciech Jaruzelski, Lech Wałęsa, Aleksander Kwaśniewski, pana przydupasek, Lech Kaczyński i pan Bronisław Maria Komorowski. Zbutwiał pan, zgnuśniał. Ponad 20 razy PO i pan w 13 ustawach podnieśliście nam podatki. Nawet ręka ani głos panu nie zadrżał. Narodu pan nie słucha. Ludzi ma pan za nic. Mam dosyć prezydenta, który jest kukiełką i po 5 latach wyszedł ze swojego pałacu. Not approved. Jak pisał Stanisław Wyspiański, parafrazując jego słowa. Miałeś, chamie, złoty róg, miałeś, chamie, czapkę z piór, teraz ostał ci się ino polityczny sznur. Albo się udo, albo się nie udo. Dudo.